Jakie są realne koszty przejścia na B2B? Jeśli jesteś freelancerem i zastanawiasz się, ile będzie kosztować Ciebie prowadzenie jednoosobowej działalności gospodarczej, ten film jest dla Ciebie. Pierwszy koszt, jaki poniesiesz, to przygotowanie umowy B2B przez prawnika, czyli takiej umowy, którą podpiszesz ze swoim kontrahentem. Będzie to albo przygotowanie umowy, albo weryfikacja takiej umowy, którą przedstawił Ci kontrahent do podpisania. Po co to robimy? Po to, aby dowiedzieć się, czy w tej umowie nie ma jakichś zapisów, które są dla Ciebie niekorzystne, na przykład jak wygląda kwestia odpowiedzialności za ewentualne szkody, które zostały spowodowane Twoją pracą. Koszty przygotowania takiej umowy przez prawnika zaczynają się od 700 zł netto. Na pewno zastanawiasz się też, ile będzie Ciebie kosztowało założenie samej działalności gospodarczej w CEIDG, natomiast rejestracja takiej jednoosobowej działalności gospodarczej jest całkowicie bezpłatna, dlatego też musisz uważać na takie pisma, które przychodzą po założeniu firmy z wezwaniem do opłacenia jakiejś kwoty, ponieważ są to firmy, które podszywają się pod CEIDG. A jeśli opłacisz taki rachunek, to trafisz po prostu do jakiejś bazy firm. Trzeci wydatek to firmowa pieczątka. Tutaj od razu powiem, że nie każdemu będzie ona potrzebna, ale czasami zdarza się tak, że chcesz na przykład wziąć leasing czy jakiś kredyt w banku i wtedy te instytucje będą od Ciebie wymagać, żebyś podbił się swoją firmową pieczątką. Koszt wyrobienia takiej pieczątki to około 40 zł netto. Następnie mogą pojawić się koszty związane z założeniem i utrzymaniem firmowego rachunku bankowego. Tutaj możesz przejrzeć aktualne opcje, jakie dostępne są na rynku, ponieważ wiele banków oferuje różnego rodzaju promocje i wtedy taki rachunek bankowy możesz założyć za 0 zł i nic nie będzie Ciebie też kosztowało utrzymanie takiego rachunku bankowego, ale zazwyczaj jest tak przez pierwszy rok prowadzenia firmy, później po tym roku musisz liczyć się z wydatkami rzędu około 25 zł miesięcznie. Najlepiej będzie, jeśli sprawdzisz sobie aktualne oferty banków i dobierzesz taką, która będzie Ci najlepiej pasowała. Piąty rodzaj kosztu to ubezpieczenie i mówimy tutaj o OC zawodowym, czyli o takim ubezpieczeniu, które pokryje szkody, jakie zostały spowodowane w wyniku Twojej pracy. Oczywiście szkody spowodowane nieumyślnie. Twój kontrahent ma prawo żądać tutaj odszkodowania, które pokryje mu naprawienie takiej szkody. Natomiast koszt takiego ubezpieczenia zależy po pierwsze od Twojej branży, w jakiej działasz, ale też od sumy gwarancyjnej, czyli do jakiej kwoty ma zostać wypłacone ewentualne odszkodowanie. Ceny takich polis zaczynają się zazwyczaj od 400 zł. I skoro jesteśmy tutaj już przy polisach ubezpieczeniowych, to warto też, abyś wiedział, że jest coś takiego jak ubezpieczenie od utraty dochodu. To jest rodzaj ubezpieczenia, który ostatnio cieszy się dużym zainteresowaniem wśród osób samozatrudnionych, wśród freelancerów. Ubezpieczenie od utraty dochodu polega na tym, że jeżeli nie jesteś w stanie pracować, na przykład przebywasz w szpitalu i nie wykonujesz swoich usług, to wtedy ubezpieczyciel wypłaca Ci środki, które są wynagrodzeniem za ten czas, kiedy nie możesz pracować. Cena ubezpieczenia od utraty dochodu zależy od Twojej branży i wysokości takiej polisy, zaczyna się od około 400 zł. Siódmym rodzajem wydatku, jaki poniesiesz w związku z prowadzeniem działalności gospodarczej, są wydatki poniesione na zakup określonych sprzętów.
Na przykład laptopa, biurka do pracy czy fotela obrotowego, ale może być też tak, że będziesz korzystać ze swoich prywatnych sprzętów do prowadzenia działalności i wtedy te koszty Ciebie nie będą dotyczyć. Natomiast zakup podstawowych sprzętów do pracy to wydatek, który będzie się zaczynać od około 6 tysięcy złotych. Następnie mamy koszty księgowości. W przypadku takiej małej jednoosobowej działalności gospodarczej, gdzie rozliczamy zazwyczaj do 10 sztuk dokumentów, jest to około 280 zł netto miesięcznie. Dodatkowo będziesz też musiał zapłacić za zeznanie roczne PIT około 100 zł netto, raz do roku. Kolejnym rodzajem wydatku są już podatki i składki. Zaczniemy sobie od podatku dochodowego, czyli od podatku, który musisz zapłacić od swoich dochodów z działalności gospodarczej. Mamy trzy formy opodatkowania, z których możesz korzystać i w zależności od tego, którą opcję wybrałeś, takie podatki będziesz płacić. A do wyboru mamy ryczałt, skalę podatkową i podatek liniowy. Na ryczałcie podatek płacimy od naszego przychodu z działalności, czyli tam nie ma możliwości, aby przychód pomniejszyć o koszty prowadzenia firmy. Natomiast stawka podatku wynosi od 2 do 17% i zależy od tego, co robisz w ramach działalności gospodarczej. Natomiast na skali podatkowej płacimy już podatek od dochodu, czyli przychodu pomniejszonego o koszty prowadzenia firmy. Na początku korzystamy z kwoty wolnej od podatku, jeśli nasze dochody rocznie nie przekraczają 30 tysięcy złotych. Następnie płacimy 12% podatku, jeśli nasze dochody nie przekraczają 120 tysięcy złotych, a jeśli nasz dochód przekroczy 120 tysięcy złotych, to zapłacimy już 32% podatków od tej nadwyżki. Na podatku liniowym również płacimy podatek od dochodu, czyli przychodu pomniejszonego o koszty prowadzenia firmy. Stawka podatku wynosi 19% i nie zależy od wysokości naszych dochodów, czyli zawsze wynosi 19%. Ostatnim rodzajem obciążenia są składki ZUS. I tutaj składki są naprawdę różne, a zależą od tego, z jakiej formy opodatkowania korzystasz, jaka jest wysokość Twoich przychodów z działalności oraz od tego, czy możesz korzystać jeszcze z obniżonych składek. I teraz pokażę Ci po kolei, jak wyglądają te składki. Jeśli korzystasz z ryczałtu, to mamy tutaj trzy progi przychodów z działalności gospodarczej. Więc najpierw musisz ustalić, w którym progu rocznych przychodów znajduje się Twoja działalność gospodarcza, czyli mamy opcję do 60 tysięcy złotych rocznie, do 300 tysięcy złotych rocznie i ponad 300 tysięcy złotych rocznie. W każdym z trzech progów przychodów można korzystać z trzech podstawowych opcji opłacenia ZUS-u, czyli najpierw z tych składek obniżonych. Mamy tutaj ulgę na start przez pierwszych 6 pełnych miesięcy prowadzenia działalności i tutaj pamiętamy, że jeżeli taką firmę otworzymy nie pierwszego, a drugiego dnia miesiąca, czy po prostu kolejnego dnia miesiąca, to z ulgi na start korzystamy już przez 7 miesięcy prowadzenia działalności. Mamy też opcję ZUS-u preferencyjnego, czyli nazywanego popularnie małym ZUS-em, gdzie płacimy składki jeszcze obniżone przez kolejne 24 miesiące prowadzenia firmy.
a później już duży ZUS. Natomiast wysokość poszczególnych składek w zależności od Twojego progu widzisz teraz na ekranie. Jeśli korzystasz ze skali podatkowej, to tutaj również możesz wybierać pomiędzy ulgą na start, ZUS-em preferencyjnym, czyli małym ZUS-em i już dużym ZUS-em. Natomiast wysokość składek na 2024 rok widzisz teraz na ekranie. W taki sposób natomiast będą wyglądały składki ZUS dla tych przedsiębiorców, którzy będą korzystać z podatku liniowego w ramach działalności gospodarczej. Wiem, że temat podatków i składek ZUS może wydawać się dość skomplikowany, dlatego pod tym nagraniem znajdziesz jeszcze infografikę, którą możesz sobie pobrać, gdzie dokładnie jest rozrysowane, ile wynoszą koszty prowadzenia działalności gospodarczej wraz z uwzględnieniem składek ZUS czy podatków. Zapraszam Ciebie również do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli zastanawiasz się, czy warto otworzyć swoją jednoosobową działalność gospodarczą i z czym wiąże się prowadzenie firmy.